Grozi za to kara grzywny, która może sięgać nawet kilkudziesięciu milionów złotych. Czy możesz oświadczyć, że twoje ceny transferowe były rynkowe, skoro na początku wcale takie nie były, a ty tylko poprawiłeś się dopiero na koniec roku na potrzeby raportowania? Spółka uważała, że skoro Skarb Państwa nie stracił, bo podatek został zapłacony, no to może śmiało oświadczyć, że jej ceny transferowe były rynkowe. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach był jednak innego zdania. Jasno stwierdził, że samo doszacowanie przychodu i zapłacenie podatku nie sprawia, że pierwotne ustalenia ceny stają się rynkowe. Trzeba być bardzo ostrożnym, składając oświadczenie o cenach transferowych, ponieważ kary za podanie nieprawdy są tu bardzo wysokie. Nawet jeżeli uważasz, że działasz w interesie Skarbu Państwa. Dziś w podcaście temat, który na pierwszy rzut oka może wydawać się formalnością, ale w rzeczywistości może kosztować podatnika miliony potencjalnych kar. Mowa tu o oświadczeniu o cenach transferowych, które stanowi element formularza, część formularza T P R w przypadku pełnego raportowania. Ja się nazywam Michał Wilk, a to jest podcast Dzień Dobry Podatki. Jeśli potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy prawnej czy podatkowej w Twojej firmie, skontaktuj się z nami, link do formularza znajdziesz w opisie poniżej. A jeśli zajmujesz się zawodowo podatkami, sprawdź propozycję Klubu Dzień Dobry Podatki, platformy abonamentowej wsparcia właśnie dla osób, które profesjonalnie zajmują się podatkami. No dobrze, wyobraź sobie taką sytuację. Twoja firma jest częścią dużej grupy kapitałowej, produkujesz jakiś sprzęt i dostałeś od grupy wiążące polecenie, aby sprzedać ten sprzęt swoim powiązanym firmom w grupie po bardzo korzystnych, preferencyjnych cenach. No nie wiem, żeby pomóc im stanąć na nogi albo utrzymać konkurencyjność, normalna sprawa. Czyli sprzedajesz z myślą o dobru całej grupy. Pod koniec roku orientujesz się, że te preferencyjne ceny oznaczały, że twój zysk był niższy niż powinien być, gdybyś sprzedawał te produkty na wolnym rynku. Co robisz? No, jako odpowiedzialna firma postanawiasz doszacować sobie przychód dla celów podatkowych, czyli doliczyć tę brakującą różnicę do zysku podatkowego, no i oczywiście zapłacić podatek. No i brzmi to sensownie. Chronimy Skarb Państwa i płacimy co należne. No ale potem przychodzi moment, kiedy musisz złożyć specjalne oświadczenie do urzędu. No i tu pojawia się problem. Czy możesz oświadczyć, że twoje ceny transferowe były rynkowe, skoro na początku wcale takie nie były, a ty tylko poprawiłeś się dopiero na koniec roku na potrzeby raportowania? No i właśnie z tym problemem zmierzyła się ostatnio jedna ze spółek. Czym jest to tajemnicze oświadczenie o cenach transferowych, o których mówiłem na wstępie? No dobrze, zacznijmy od podstaw. To część szerszej informacji, którą jako podmiot zawierający transakcje z podmiotami powiązanymi składasz do Urzędu Skarbowego w przypadku e, spełnienia konkretnych warunków. W skrócie oświadczasz w nim dwie rzeczy. Po pierwsze, że twoja lokalna dokumentacja cen transferowych jest zgodna z rzeczywistością. No i po drugie, i to jest kluczowe, że ceny, które stosowałeś w transakcjach z podmiotami powiązanymi, były takie, jakbyś handlował z firmami zupełnie od siebie niezależnymi.
No, czyli były rynkowe. Takie oświadczenie to poważna sprawa, bo złożenie go niezgodnie z prawdą, czyli twierdzenie, że ceny były rynkowe, choć wcale nie były, to dość poważne przewinienie, grozi za to kara grzywny, która może sięgać nawet kilkudziesięciu milionów złotych. Podstawą całej układanki cen transferowych jest zasada, tak zwana zasada ceny rynkowej, w żargonie znana jako Arm's Length Principle. Co ona w szczegółach oznacza? Chodzi o to, że firmy powiązane powinny prowadzić swoje rozliczenia tak, jakby były od siebie zupełnie niezależne i konkurowały na wolnym rynku. Chodzi o to, aby transakcje wewnątrz grupy nie służyły przenoszeniu zysków z jednej jurysdykcji do drugiej, co mogłoby uszczuplać wpływy do budżetu państwa. Przy czym obowiązek stosowania ceny rynkowej obowiązuje również między spółkami polskimi. Tutaj jest jednak jeden haczyk. Istota tej zasady mówi, że cena od samego początku musi być ustalona rynkowo, na podstawie najlepszej wiedzy już w momencie zawierania transakcji. Tylko w takim przypadku, oczywiście po spełnieniu też innych warunków z ustawy o C I T, podatnik w razie potrzeby będzie mógł zastosować korektę cen transferowych. Korekta ta bowiem polega na urynkowieniu transakcji następczo nierynkowych, czyli takich, dla których pierwotnie ustalone warunki były nierynkowe. No dobrze, a co w sprawie tej naszej spółki produkcyjnej powiedział sąd? Sygnatura wyroku znajdzie się w opisie do tego odcinka. Przypomnijmy, nasi bohaterowie sprzedawali produkty po cenach preferencyjnych, w ogóle nawet poniżej kosztów produkcji, a później, na koniec roku, dla celów podatkowych, doszacowali sobie przychód do poziomu rynkowego, no i zapłacili należny podatek. Spółka uważała, że skoro Skarb Państwa nie stracił, bo podatek został zapłacony, no to może śmiało oświadczyć, że jej ceny transferowe były rynkowe. Co na to sąd? Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach, bo to on orzekał w tej sprawie, był jednak innego zdania. Jasno stwierdził, że samo doszacowanie przychodu i zapłacenie podatku nie sprawia, że pierwotne ustalenia ceny stają się rynkowe. Dlaczego? Jakie tutaj stały za tym argumenty? Otóż zasada ceny rynkowej odnosi się do sposobu ustalania warunków transakcji, a więc jej całościowego rezultatu na samych transakcjach, który jest determinowany zastosowaną ceną sprzedaży. Doszacowany przez spółkę przychód nie stanowi natomiast elementu rezultatu finansowego na transakcjach, ale skorygowanie go do poziomu ceny rynkowej. Możesz pomyśleć, że istnieje przecież przepis, który mówi o takich sytuacjach. To jest artykuł jedenaście t ustęp b ustawy o C I T i on pozwala na oświadczenie o rynkowości w takim przypadku. I rzeczywiście taki przepis istnieje, ale jest to tak zwana fikcja prawna, specjalny wyjątek, który ustawodawca wprowadził w bardzo konkretnych sytuacjach, bo ten przepis dotyczy wyłącznie sytuacji, kiedy otrzymujesz nieodpłatnie lub częściowo odpłatnie jakieś rzeczy, prawa lub inne świadczenia w naturze, a ich wartość rynkową zaliczasz do przychodów.
Celem było rozwianie wątpliwości w tych specyficznych przypadkach. Jak widać z przykładu, o którym rozmawiamy, nie obejmuje on ogólnych sytuacji, gdzie po prostu stosowałeś nierynkowe ceny sprzedaży, a później je korygowałeś do celów podatkowych. Wszystko to sprowadza się do jednej bardzo ważnej zasady w polskim prawie podatkowym. Przepisy podatkowe generalnie interpretuje się ściśle, przede wszystkim w oparciu o ich literalne brzmienie, no czyli to, co jest w nich napisane. Sądy i organy podatkowe podkreślają, że nie mogą wypełniać luk w prawie ani stosować analogii, jeśli przepis jest jasny i precyzyjny. Więc choć intencja tej spółki produkcyjnej, by zapłacić należny podatek, była słuszna, formalnie nie spełniła ona warunków do złożenia oświadczenia o rynkowości transakcji. Jakie z tego płyną wnioski? Myślę, że warto zapamiętać trzy kluczowe wnioski z, z tej sprawy. Po pierwsze, dla oświadczenia o cenach transferowych kluczowe są warunki, na jakich transakcja została pierwotnie zawarta, a nie późniejsze korekty rozliczeń podatkowych. Jeśli pierwotne ceny były nierynkowe, samo doszacowanie przychodu na koniec roku nie urynkawia całej transakcji w oczach urzędu. Po drugie, przepis o fikcji prawnej, czyli ten artykuł jedenaście t ustęp dwa b, ma bardzo ograniczony zakres. Dotyczy on tylko otrzymywania nieodpłatnych lub częściowo odpłatnych świadczeń, a nie sprzedaży produktów. Nie można go w związku z tym stosować do innych podobnych sytuacji. No i wreszcie po trzecie, trzeba być bardzo ostrożnym, składając oświadczenie o cenach transferowych, ponieważ kary za podanie nieprawdy są tu bardzo wysokie. Nawet jeżeli uważasz, że działasz w interesie Skarbu Państwa, formalna zgodność z przepisami jest, no przynajmniej tutaj, absolutnie kluczowa. To tyle na dziś. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw je w komentarzu. Postaramy się odnieść do Twoich wątpliwości. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.